Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam wszystkich Państwa serdecznie na live'ie i serdecznie zapraszam tutaj do oglądania. Coś mi tutaj przycina. Proszę Państwa, dzisiaj tak ogólnie, na samym początku wszystkich pozdrawiam. Oczywiście, że będę ogólnie opowiadać, co, gdyby tak podsumował to, co dzieje się na całym świecie, biorąc pod uwagę, proszę Państwa, anomalia pogodowe, dajmy na to od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jak to w całym świecie, a to tsunami, a to inne anomalia, a to zerwane mosty przez burze gwałtowne, wichury, podtopienia, a to brało samochody ciężkie i wiele innych po prostu rzeczy, które się działo. Można by to sumować na tysiące w całym świecie, jednakże niektórzy myślą sobie, że hmm, wszystko mają, mają pieniądze, mają domy, mają samochody, wyjeżdżają na wczasy, że nic im nie będzie. Niestety różnie to jest, proszę Państwa, ponieważ albo tam ktoś dostanie, bo się przegrzeje udaru, albo tak jak, albo wszyscy, albo część ludzi wymiotuje gdzieś nie wiadomo po czymś, jakąś chorobę na, nabyli, albo jeszcze inaczej. I proszę Państwa, i ciągle tak się dzieje. Można by powiedzieć, że, że jakby to powiedzieć, że tak działo się przez wieki wieków, jak opisane w Biblii, ale nie tak okropnie jak teraz. Przez co takie tsunami czy, czy oberwanie chmury. Niektórzy mówią, że przez erozję ziemi. A ja to powiem, może ktoś to nazwał erozją, ale to w tym wszystkim kieruje Pan Bóg, proszę Państwa. Więc co tu będziemy gdybać, co i jak. Niektórzy ludzie pytają mnie, bo tu weszłam tak, żeby odpowiedzieć po skrócie, jak przegrzali się na słońcu, co mają zażywać, jakie zioła. No, lepiej radzę Wam nie przegrzewać się na słońcu, bo nie wiesz, w którym momencie dostaniesz tego przegrzania słonecznego, temperaturę udaru i, i, i proszę ja Ciebie, organizm się nie zdąży obronić, bo siedzisz, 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 yy, po prostu robisz coś na tym słońcu, chcesz dorobić, dokończyć i tak dalej, a tu niestety yy, widzi ci się, że dasz radę, a tu przychodzi moment, że nie dajesz rady. Yy, proszę Państwa, także trzeba na wszystko w życiu uważać. Teraz właściwie to będą same upały, będą też burze, jak się słucha, w niektórych miejscach Polski będą też burze. No ale proszę Państwa, nie o tym chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć o tych ludzi, którzy właśnie sobie lekceważą, czy zostawiają pieski w samochodzie zamknięte, czy, czy dziecko na chwilę, czy cokolwiek. Niemożliwością jest po prostu, bo słońce jak grzeje bardzo, to asfalt czy tę kostkę nagrzeje parę sekund, a jeszcze auto zamknięte to jest drugie parę sekund. Dlatego też trzeba uważać, proszę Państwa, bardzo, bardzo, żeby nie doprowadzić do jakiejś katastrofy. Tak. Czyli yy, mówię, że o wszystkim. No oczywiście, że o wszystkim, bo, bo niektórzy wyjeżdżają na wczasy, nie zabezpieczą sobie domu, niektórzy tyle co wyjadą, już się pochwalą, gdzie są i, te, i, i, i złodzieje różni grasują. Dlatego też mówię o wszystkim, żeby przypominać, jak oglądacie te filmiki, żeby przypominać, no tak, ludziom, no bo czasami ludzie zapominają o tym i później jak wracają, to nie mają do czego, bo zostają okradzeni. Dlatego też trzeba bardzo, bardzo uważać na wszystko, moi kochani. Na wszystko. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że, że niektórzy ludzie lubią ciepło, ale to nie jest tak do końca, bo mimo, że tam są na tej plaży, czy gdzieś koło domu leżakują, czy coś takiego na słońcu, nie można długo się opalać. No niestety nie można długo na słońcu się opalać. Jeszcze jak z początku ktoś, bo przeważnie to są różne wysepki na skórze, na buzi, są to jakieś wirusy na buzi, bo oglądałam te filmiki, filmy, zdjęcia, które mi zostały przesłane, czyli może to być po opalaniu słońca, jak jakimiś kremami z filtrem tam sobie pozakładacie, może być to po czym innym.
czyli jakaś woda była stojąca gdzieś długo nieużywana, a została twarz przymyta, dlatego muszę Wam powiedzieć, co macie robić w takim przypadku, po prostu na przykład w przypadku przegrzania na słońcu, jak już Was takie zimno weźmie, to możecie wiedzieć, że już wnet by doszło do udaru słonecznego mózgu, więc tutaj trzeba, proszę Państwa, bardzo uważać, bo cóż ci z tej piękności i z tego wszystkiego, rzeczy, którą chcesz wykonać, żeby to było na miejscu, jak jest upał, jak później traci się zdrowie, bądź w ogóle traci siebie. Więc proszę Państwa, tutaj do wszystkich mówię, tych wszystkich, którzy w koparkach są, w samochodach takiej bez klimatyzacji, gdzieś robią przy asfalcie i tak dalej. Uważajcie, moi kochani, ponieważ ciężka to jest praca i niebezpieczna w trakcie upałów. Trzeba pić wodę, ale nie samą tę wodę. Jeżeli Wam by się zdarzyło takie coś, przegrzanie, to trzeba wypić jakiekolwiek zioło, żeby lekko rozrzedziło krew, żeby organizm się obronił. Tak. Proszę Państwa, może tyle tylko i aż tyle na dzisiejszy dzień, bo wiecie sami, że a to trzeba ogórki robić, a to konfiturki z tego, a to z, z czarnej porzeczki, a to z agrestu, a to z czerwonej i a to lipa, bo to wszystko tak się dzieje, więc brakuje tego czasu, gdyby nie przy pomocy różnych ludzi, to ja to niczego bym po prostu nie zrobiła. Oczywiście. Serdecznie pozdrawiam, jak macie jakieś pytania. Witamy Marię. Marię, każdy jest przemęczony. Pozdrawiamy Alicję, Marię S. Wiele innych. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. I tak, i życzę miłej nocy, bo kończę już teraz ten filmik na dzisiejszy dzień, ponieważ też już jestem przemęczona, tak, może nie tak całkowicie, ale naprawdę cały dzień w tym upale, no to hmm, jakoś tak trzeba trochę odpocząć. To ja dziękuję za to, kto tutaj przyszedł na tą tablicę, kto będzie oglądał. Pamiętajcie, żeby się nie przegrzewać, czy to na plaży, czy to przy domu, czy to na balkonie, czy to gdzieś, ponieważ to nie jest korzystne. Ja wiem, że nabędzie się trochę tej witaminy D trzy, bo powinno się po prostu ją mieć, ale za bardzo to, to nie, ponieważ też jeszcze mocne opalanie to człowiek szybko wygląda staro, chociażby był młody. Także mocne opalanie daje ci tą opcję starzenia się szybciej, więc tutaj nie polecam absolutnie. A zwłaszcza jeszcze panie, które tutaj muszę powiedzieć, porobiły te piękne zęby, muszą zamykać buzię, bo teraz tyle tych zarazków wszędzie, bo tak ciągle na wierzchu tych zębów nie będzie nosiło. Trzeba jednak troszeczkę zadbać o higienę też. Ale to tylko tak na marginesie, bo teraz właściwie każdy powinien dbać, żeby były piękne zęby i wtedy będzie i czym jeść, i, i po prostu jak się dobrze gryzie i te, to nie trzeba miksować, tylko będzie wszystko w porządku i ze żołądkiem, i z jelitem, jakby było drażliwe, i, i z jelitem grubym także, czy okrężnicą. Czyli jeżeli nie mamy czym, bo niektórzy pytali, że pousuwali zęby, ciężko im te, że mają biegunki. O, oczywiście, że jak całe kawałki, to może tak być, jak się połyka, więc trzeba zadbać. Już dzisiaj zebrałam rumiane jest promieni. A, no to pozdrawiam. Miłej nocy, proszę Państwa, i wszystkiego najlepszego życzę. Pa, bye. Bywajcie zdrowi.